Dzień dobry. Dzisiejszy film będzie o granicy, ale nie o granicy państwowej, tylko o tej naszej lokalnej granicy Białegostoku. Jestem w tej chwili na Baranowickiej, jeszcze w Białymstoku, no i skręcam w ulicę Korzeniowskiego, która też jeszcze jest w Białymstoku. No i tu właśnie niespodzianka. Kończy się nagle Białystok, chociaż zabudowa się nie zmienia. Troszeczkę zmienia się kostka, z której zbudowana jest droga. No, co charakterystyczne, zmieniają się tabliczki z nazwami ulic. Po prostu inny wzór. A to dlatego, że z Białegostoku wjechaliśmy do Zaścianek, czyli do gminy Supraśl. No i z miasta Białegostoku wyjechaliśmy do powiatu białostockiego, tego ziemskiego powiatu białostockiego. No to wrócimy sobie do miasta. No tak naprawdę nic się nie zmieniło. To tu gdzieś na tym płocie przebiega granica miasta, gminy i powiatu. I już jesteśmy znowu w Białymstoku. Granica miasta przebiega bezpośrednio za tymi działkami, które są tutaj po prawej stronie. Ale spróbujemy wjechać jeszcze w jakąś uliczkę, o, na przykład w turystyczną. O, i znowu kończy się Białystok. Tutaj w prawo jest ulica Wojskiego. Warto znowu zwrócić uwagę na format tabliczki. To świadczy o tym, że jest to uliczka już w gminie Supraśl. Wjeżdżamy do Białegostoku i już jesteśmy na ulicy Turystycznej. No i jeszcze ulica Zuchów. Tutaj sytuacja jest podobna, tyle tylko, że tutaj można powiedzieć, no wygląda to jak koniec miasta.
Tak, tutaj sytuacja wygląda tak dosyć naturalnie. I znowu Białystok, ulica Baranowicka. Tutaj granica miasta przebiega po prawej stronie. Przed nami pętla autobusowa autobusu numer jeden. Jest to ostatni przystanek w granicach miasta. Wjechaliśmy inną część Zaścianek, ale to nadal te same Zaścianki. Spróbujemy jeszcze pokazać tutaj jedno miejsce, które według mnie jest dość ciekawe. Tutaj zaraz za zabudowaniami ten las to jest już Białystok, a to jest ulica Majowa w Zaściankach. No i <laughs> można by powiedzieć, znowu dojechaliśmy do miasta. To, co przede mną, ten płot, to znowu Białystok. No i ulica Ciełkowskiego, czyli ostatni przystanek w Białymstoku. Jeszcze Białystok. Mamy tutaj fragment Białegostoku po prawej stronie. Ale tylko dotąd, bo tutaj już zaczyna się Grabówka, a granica miasta biegnie sobie tak tuż przy cmentarzu. I tutaj mamy po lewej stronie Białystok, po prawej Grabówkę.
Ta granica biegnie tak na wprost, gdzieś tam mniej więcej w okolice ulicy Warzywnej. No i kolejny wjazd do Białegostoku. Tym razem wjeżdżamy na ulicę czterdziestego drugiego Pułku Piechoty. Właściwie nie ma co tutaj kombinować, dlatego że tutaj jest, powiedzmy, normalnie. W mieście stoją bloki, poza miastem rośnie sobie las. Oczywiście można by jeszcze tą całą granicę miasta obejść wzdłuż Bagnówki, ale tam myślę, że nic ciekawego nie ma. Kiedy przyjdzie wiosna, na pewno wybiorę się tam rowerem. W tej chwili samochodem chcę pokazać tylko te wybrane, ciekawsze miejsca. No i pojedziemy w kierunku Supraśla, czyli stolicy gminy, o której sporo dzisiaj mówiłem, w której dzisiaj już kilka razy byłem. O, właśnie pojechał autobus do Supraśla. No i znowu zbliżamy się do granicy miasta. Tutaj kończy się Białystok, a zaczynają Nowodworce, czyli dla odmiany gmina Wasilków. No i tutaj znowu taka sytuacja bardzo podobna. Graniczna ulica, oczywiście ulica Niemeńska, a po lewej stronie Nowodworce. Kawałek wjedziemy w te Nowodworce. Takie trochę dzikie jest zakończenie tej drogi, no bardzo, bardzo dzikie, powiem.
Następne ciekawe miejsce, jakie chcę pokazać, to Dolina Cisów, czyli już Wasilków. Jesteśmy na ulicy Wysockiego, jeszcze w Białymstoku. I tutaj właśnie po prawej stronie jest pętla i przystanek końcowy dziewiątki. A tuż dalej, za granicą miasta, ta granica miasta jest gdzieś tutaj w lesie, dokładnie w tej chwili nie pokażę. Podejrzewam, że tak jak właśnie te tablice. No i tutaj zaczyna się wielkie osiedle, oczywiście zaczyna się Wasilków, wielkie osiedle zwane Doliną Cisów. No i starą dziewiętnastką wracamy, chciałem powiedzieć do Białegostoku. Nie, już jesteśmy w Białymstoku.